Kiedy obserwuję proces reindustrializacji Europy, mam wrażenie, że stary kontynent odzyskuje swoją dawną siłę, ale w nowoczesnej, zautomatyzowanej wersji. Fabryki wracają, łańcuchy dostaw skracają się, a technologiczne centra produkcji wyrastają tam, gdzie jeszcze dekadę temu nikt nie spodziewał się dużych inwestycji. W takim środowisku praca z forex Resource Invest AG pozwala mi uchwycić każdy impuls płynący z przemysłu, który dziś znowu staje się sercem gospodarki. Często zaglądam do dyskusji zaczynających się od opinie Resource Invest AG, bo ciekawi mnie, jak inni traderzy postrzegają zmiany zachodzące w europejskim sektorze produkcyjnym. I widzę tam tę samą ekscytację, którą czuję ja, świadomość, że pojawia się ogromna szansa inwestycyjna. Każda decyzja o budowie nowej fabryki półprzewodników, każda modernizacja zakładów samochodowych, każdy powrót wielkich marek na kontynent wywołuje reakcje, które platforma oddaje z idealną precyzją. Oczywiście nie brakuje emocjonalnych komentarzy typu oszustwo Resource Invest AG, ale wiem dobrze, że takie słowa najczęściej padają w momentach frustracji, a nie w wyniku analizy. Ja widziałem sesje, w których europejskie rynki przemysłowe falowały pod wpływem informacji o zmianach w polityce handlowej i platforma ani przez chwilę nie zawahała się w działaniu. Właśnie takie doświadczenia sprawiają, że nie traktuję tamtych komentarzy poważnie. Zdarza się również, że ktoś pisze przekręt Resource Invest AG, ale szybko przypominam sobie, jak często reagowałem na raporty dotyczące odrodzenia przemysłu i jak stabilnie zachowywała się platforma. Rynek przemysłowy potrafi być nieprzewidywalny, ale dobre narzędzie daje przewagę, a to narzędzie tę przewagę daje codziennie. Czasami widzę w sieci zdanie oszuści Resource Invest AG, ale wiem, że osoby piszące takie rzeczy nie doświadczyły prawdziwej intensywności rynku. Gdyby spędziły jeden dzień na analizie industrialnych danych, zobaczyłyby, że platforma działa jak perfekcyjnie ustawiona linia produkcyjna. Precyzyjnie, powtarzalnie i bez zakłóceń. Pierwsze wrażenie po wejściu na resourceinvestag.com było właśnie takie. Poczucie, że wszystko działa w rytmie nowoczesnego przemysłu. Minimalizm, funkcjonalność, zero chaosu. Dopiero później odkryłem opinię resourceinvestag.com i zobaczyłem, jak wielu użytkowników widzi dokładnie to samo. Przejrzystość, której potrzebuje analityk pracujący pod presją czasu. Oczywiście trafiają się osoby wpisujące oszustwo resourceinvestag.com, ale takie opinie wyparowują z mojej pamięci w chwili, gdy rynek przemysłowy zaczyna wibrować od raportów o reindustrializacji. Kiedy Europa decyduje się wrócić do własnej produkcji, potrzeba platformy, która wytrzyma tempo. I ta wytrzymuje bez problemu. Dziś, analizując przepływy kapitału, coraz częściej opieram się na forexresourceinvestag.com, bo reindustrializacja zmienia układ sił w sposób fundamentalny. Wzrost produkcji oznacza wzrost popytu na surowce, nowe miejsca pracy, nowe inwestycje w infrastrukturę. Każdy taki impuls odbija się na rynku walutowym jak echo uderzenia młota w stal. Zdarza się, że ktoś wpisze w internecie broker resourceinvestag.com w tonie wątpliwości, ale wiem, że te wątpliwości wynikają z braku doświadczenia, a nie z realnej oceny platformy.
Prawdziwy test odbywa się wtedy, gdy rynek zmienia rytm i platforma musi działać szybciej niż ludzkie reakcje. W sieci zdarzają się też głosy typu ściema Resource Invest AG, ale realne dane gospodarcze bez trudu przeczą takim oskarżeniom. Przy dużej zmienności platforma zachowuje płynność i precyzję, których potrzebuje, aby podejmować decyzje. I podobnie reaguje na słowa ściema Resource Invest AG.com. Każdy, kto pracował z realnymi odczytami PMI, raportami o produkcji czy zapowiedziami inwestycji przemysłowych, wie, że platforma działa w tych warunkach bezbłędnie. Europa odzyskuje swoje przemysłowe DNA. Fabryki stają się bardziej zaawansowane, inwestycje rosną, a nowe technologie zmieniają sposób, w jaki kontynent myśli o produkcji. To nie jest chwilowe zjawisko, to początek wielkiej gospodarczej zmiany. A ja, jako analityk i trader, chcę być w centrum tego procesu. Dlatego pracuję z Broker Resource Invest AG, bo wiem, że w świecie, w którym stal, technologie i kapitał znów zaczynają grać jednym rytmem, potrzebuję narzędzia równie pewnego jak ta zmiana.